Zadanie 15. Wyznacz dziedzinę funkcji, która jest opisana wzorem f od x to się równa 6 nad pierwiastek kwadratowy z 2 razy x plus 2 pierwiastki kwadratowe z 2. Zwróćmy uwagę na to, że tutaj mamy ułamek zwykły, w mianowniku którego znajduje się niewiadoma. Mianownik nie może być równy liczbie 0, dlatego że ułamek to jest nic innego jak dzielenie. Czyli w mianowniku nie może być zera, nie może stać 0, ze względu na to, że nie dzielimy przez 0. Dlatego chcąc wyznaczyć dziedzinę takiej funkcji, musimy w pierwszej kolejności wypisać założenie, którym jest to, że cały mianownik, czyli całe wyrażenie, które stoi w mianowniku, to jest liczba, która musi być różna od zera. I teraz tutaj musimy z takiego wyrażenia wyznaczyć wartość x, która zeruje nam mianownik. Czyli tutaj będziemy mieli dwa pierwiastki kwadratowe z 2 razy x i to musi być różne od minus 2 pierwiastków kwadratowych z 2. I teraz dzielimy wszystko na dwa pierwiastki kwadratowe z 2, czyli na wartość, która stoi tutaj przy x, dzięki czemu uzyskujemy tutaj x, który jest różny od minus 2 pierwiastki kwadratowe z 2 dzielone na 2 pierwiastki kwadratowe z 2. Zwróć uwagę, że licznik i mianownik to są te same liczby i tutaj stoi minus przed ułamkiem, czyli widzimy, że x musi być różny niż liczba minus 1. W związku z powyższym zauważamy, że dziedziną tej funkcji są wszystkie liczby rzeczywiste z wyłączeniem minus jedynki.